Łapiemy tutaj całość do łapy. Bierzemy nasz sznurek, który sobie ukroiłyśmy. Robimy małą pętelkę. To jest mała pętelka, to jest długa końcówka. Tą małą pętelkę układamy sobie w dół naszej roboty znowu. I mając tutaj końcówkę, tutaj jest końcóweczka, długą częścią kręcimy sobie. Zaczynamy okręcać sznurek dosyć ścisło znowu, tak jak poprzednio. Lecimy w dół, okręcamy wszystko, zbliżając się do naszej pętelki. O, o. I jak już zbliżamy się do pętelki, jesteśmy już wystarczająco blisko pętelki, albo skończy nam się sznurek, albo stwierdzimy, że już to jest taka opaska, jaką chcemy. Przewlekamy przez pętelkę, zostawiamy ten sznurek, bierzemy krótszą końcówkę, ciągniemy, tu sobie jeszcze układamy, ciągniemy, aż pętelka wejdzie nam tutaj pod, pod tą opaskę. O, moja znajduje się mniej więcej tu. Bierzemy dwie końcówki, ciągniemy, następnie obcinamy bliziutko tutaj roboty, bliziutko tej opaski i mamy gotowy kwietnik.